Hej, cześć, siemanko, witajcie serdecznie, z tym Meteor pięćdziesiąt pięć, to jest kolejny odcinek Kroniki z Minecraft, w którym, słuchajcie, będziemy sobie sprawdzać wieśniaków do meteorytów. Zaraz wam zaprezentuję, co się pozmieniało, ale najpierw chciałem tutaj przyjść i sobie przerobić to wszystko na razie na patyki. Zaraz zobaczycie po co, możecie się już domyślać, po co mi to. Oczywiście na tory, ludzie. Teraz tak, no róbmy sobie torów. No, no, myślę, że to i tak nie jest wystarczająco. Pozwolę sobie na coś takiego. Dobra. Dobra, pozwólcie, że ja to wpierdzielę tutaj tymczasowo, chociaż, chociaż część, nie? Dobra, potrzebujemy jeszcze torów napędzających. Złoto dalej na szczęście jest. Mm, redstone. Redstone'a chyba mam. Wow, redstone'a nie mam, ludzie. Ale jaja. No dobra, to musimy chyba do wieśniaka pójść, słuchajcie, kupić. Albo nie, bo mam w tym, w kopalni mojej. Dobra, generalnie może powinienem wam powiedzieć, co tutaj się stało. Yy, zaraz się tym zajmiemy. Yy, słuchajcie. Odbył się stream, znaczy no wczoraj, dla mnie to nie, dla was to nie wiem kiedy to było, ale dla mnie wczoraj, w którym oglądaliśmy sobie, słuchajcie, designy domków dla wieśniaków. I słuchajcie, generalnie myślę, że design w takim, w każdym domku jest taki sam, od razu mówię, ale słuchajcie, będzie jedna różnica w każdym, będą inne bloki stacji roboczych, więc szczerze, ten design mi się naprawdę podobał i uważam, że ładnie mi wyszło. Yy, generalnie, jak mówię, myślę, że będzie blok stacji roboczej jeszcze dodatkowo, no i będzie tyle tak naprawdę z wystroju, nie? No i łóżko jeszcze, ale to będę stawiał dopiero kiedy wieśniak będzie w domku, żeby mi się nie zdesynchronizowało, nie? Więc tak to będzie wyglądać. Każde domki wyglądają tak samo. Jeszcze jedna rzecz, słuchajcie. Trzy meteoryty nowe zbudowałem, to nie było na streamie, no już po streamie, bo musiałem sobie przerwę zrobić, po prostu musiałem. Zbudowałem trzy meteoryty, możecie spytać czemu. Oczywiście zapomniałem o świniach, więc stworzyłem nowy meteoryt dla świń i on tutaj będą właśnie świnie. I stworzyłem przy okazji dwa meteoryty dla wieśniaków, więc sobie jeszcze raz je rozmnożyłem i mam teraz wystarczającą liczbę wieśniaków. Słuchajcie, czekajcie, tu są chyba jeszcze małe wieśniaki? Nie, już urosły. No dobra. Więc na początek, ludzie, przydałoby się tutaj walnąć tory, bo stąd będę oczywiście sprowadzał wieśniaki też. Nareszcie, po tak długim czasie będą sprowadzane stąd. No, myślę, że będzie dość fajnie, słuchajcie, nadać życia tej wiosce. Naprawdę. Aha, emeralda nie wziąłem, no tak, brawo ja. Trzeba po emeraldy pójść, nie? Dobra, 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 spokojna głowa, damy radę. To mi się też przyda chyba, bo ten most nie jest na pół blokach, słuchajcie, więc nie da rady postawić tam toru, więc będę musiał chyba sobie tak to zrobić, albo jakiś inny most zbudować, nie? Yy, gdzie emeraldy mam? Gdzieś tutaj chyba, tak, dokładnie. Podlećmy teraz tutaj, no i słuchajcie, kupmy sobie redstone. No oczywiście redstone mi będzie potrzebny, żeby mógł odpalić jakoś te tory, to po pierwsze, a po drugie, żeby same te tory zrobić, nie? Z dwóch powodów właśnie takich. Dobra. Panie kolego, w ogóle będę potrzebował jeszcze trochę wełny yy, żółtej. Generalnie tak sobie zrobimy ten odcinek, słuchajcie, że ja myślę, że na timelapsie to będę wszystko robił. Albo na timelapsie, albo na cięciu. Zobaczymy, ludzie, zobaczymy.
Ale wiem, że dużo roboty mnie czeka dzisiaj, więc poróbmy sobie parę rzeczy, chociaż teraz bez cięcia. Po, po, polatajmy troszkę, na przykład, nie wiem, po wełnę jeszcze chodźmy, takie podstawowe rzeczy już domądźmy, nie? A inne rzeczy ja już będę robił na cięciu. No może oprócz sprowadzenia, może pierwszego wieśniaka sobie sprowadzimy razem też, nie wiem, zobaczę. Albo ostatniego, no nie wiem, zobaczymy ludzie. Zobaczymy. Okej, powinienem odłożyć chyba to. Teraz robimy tory. Dobra, elegancko. Szczerze myślę, że tyle wystarczy. Przynajmniej torów. Zróbmy jeszcze pochodnie. Dobra, może i być tyle. I odłóżmy tutaj. I teraz tak, ja jeszcze bym podleciał gdzieś tam w góry, słuchajcie, bo potrzebuję, słuchajcie, no żółtego, żeby zrobić żółte łóżka. To dlatego, że... Dlaczego decyduję się na żółty? No decyduję się na żółty, bo to, słuchajcie, jest taki kolor, który trochę mi się kojarzy, jeśli chodzi o łóżka z Deepsave'em, bo to było w pierwszej wiosce znalezione, znalezio-, znalazłem takie łóżka, nie? No i postanowiłem, że w tak, taki właśnie kolor, taki właśnie kolor powinien być, w, powinien, powinno mieć każde łóżko. Więc słuchajcie, teraz tak, yy, zbierzmy sobie troszkę tego. Okej. I skoczmy sobie do Mob Grindera na moment. Oczywiście po wełnę, słuchajcie. Dobra. Znaczy po wełnę, no bo nici, nie? Ale nici, nici sobie przerobimy na wełnę. Dobra. Ogólnie te wszystkie mopki już będą też niedługo bardzo, przeno-, bardzo niedługo przenoszone, nie? One, bo już, słuchajcie, na następnych streamach, które będę prowadził, będę już sprawdzał te mopki, słuchajcie. Znaczy, no myślę, że to już jest nagrywane z też dużym wyprzedzeniem, jak to nagrałem, jak to nagrywam ten odcinek w sumie. Więc następny odcinek obstałem, że też będzie z dużym wyprzedzeniem. No i słuchajcie, tak to będzie wyglądać, nie? No ja robię, ja mam dużo opóźnienia, ale no cóż. Po pierwsze, wyjeżdżam pod koniec sierpnia. Możliwe, że to wpadnie pod koniec sierpnia, zobaczymy. Po drugie, po co mam czekać z odcinkami? Nie chcę, słuchajcie, zrobić tak, że będzie cała wioska gotowa, nie? Więc no, a tym bardziej nie chcę też takiego cooldownu powiększać, nie? Po prostu nie, nie dałbym ra-, nie dałbym rady zapewne, ludzie. Ojej, to jeden za jeden. <laughs> Nie dałbym rady, ludzie, po prostu nagrywać, y, odcinków codziennie praktycznie. No to by było niemożliwe dla mnie praktycznie, wiecie? To było bardzo ciężkie, poza tym, żeby te odcinki jeszcze były dobrze zmontowane i ciekawe, nie? Dobra, więc teraz tak, no nie ukrywam, większość rzeczy się dzieje po prostu na streamach, nie? Dobra, dawać mi to. Dawać mi te kwiatki. Yy, gdzieś jeszcze są jakieś? Tu chyba widziałem. No może nie. Czekaj, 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 czekaj. Yy, tu są, widzę, tu dużo. Dobra. Więc poproszę. Generalnie, szczerze mówiąc, naprawdę cieszę się z tej wioski, póki co pięknie wyszła. Czy ja mówiłem w ogóle, że w sensie, że ją skończyłem z zewnątrz? Chyba nie mówiłem wam nawet, że ją skończyłem z zewnątrz. W każdym bądź razie, zanim możecie zauważyć, jak to wygląda, pokażę wam z góry. No Jezu, chmury, serio? Okej, pokażę wam to na razie tutaj. Właśnie, nie mówiłem wam, jeszcze jedna ważna rzecz. Słuchajcie, co to jest? Może wam powinienem powiedzieć. Sprawdziłem tu sobie pillagera, bo pojawił mi się patrol, słuchajcie. No i tutaj jest pillager, no taki, i nazwałem go name tagiem oczywiście, nazywa się Jeniec. No taki jeniec wojenny jakby, nie? Ja mu oczywiście wystrzelałem tą kuszę, żeby, wiecie, zresztą widzicie dalej na klacie, że jest, e, zniszczona trochę. Więc no po prostu chciałem tutaj mieć jeszcze, jeszcze coś ciekawego, nie? No i myślę, że taki pillager jak najbardziej jest interesującą rzeczą w wiosce.
Tym razem on jest, on jest jeńcem, a nie moim przyjacielem, jak to było na poprzednim save'ie, pamiętacie? Właśnie, w ogóle jeszcze wam nie mówiłem, ale baner kanału się zmienił, kiedy ja to nagrywam. Niedawno dopiero. O Jezu, nie dywany. Prawie dywany zrobiłem z tego. No i generalnie myślę, że spoko to wygląda, nie? Ten nowy baner. Dajcie znać, co sądzicie o nowym banerze. Co prawda już ten baner pewnie długi czas jest na kanale, ale no, jak ktoś tam dotrwał do tego momentu, to może napisać. O, tu jeszcze są. Dobra, przeróbmy to sobie na to, na to. Iż to, czekaj, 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 jakiegoś shulker boxa szukam takiego w miarę. No na przykład ten. Wolnego oczywiście, nie? Zawalone mam shulker boxy strasznie, muszę przyznać. Teraz tak, weźmy sobie... Czekajcie, ja tu mam brzozę. Mam. No bo brzoza mi nie jest potrzebna do budowy. Dom mi pewnie będzie jeszcze potrzebny do budowy. Okej. Dobra. No nie! Aha, myślałem, że białe się zrobiły. Chyba jednak nie. Dobra. Elegancko. Czekaj, ile ja mam? Z dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, nieważne, po co ja to liczę? Tu jest, tu jest osiemnaście, tu mamy dziewiętnaście, dwadzieścia. No i nie wiem w sumie. Dobra, zróbmy dwadzieścia dziewięć w sumie, żeby wymaksować wszystko, żeby mieć pewność, nie? Że tutaj nic, nic mi się nie zapodzieje. Dobra, tutaj jest też jakieś zbiorowisko tych kwiatuszków, więc zbierzmy je. Dobra. I słuchajcie, będzie myślę, że cięcie teraz, nie? Ja sobie tylko jeszcze te łóżka zrobię, słuchajcie, z wami. No i chyba będzie cięcie, nie? Nie ma co już tego, słuchajcie, yy, ciągnąć. Znaczy, no myślę, że będzie taki timelapse, nie? Jak, jak to robiłem wcześniej, zobaczymy. Albo timelapse, albo nie. Zobaczymy. Po prostu zobaczymy, ludzie. Yy, aha, dobra, zamknąłem. Chciałem się upewnić, czy zamknąłem to. No i dobra, zróbmy sobie z tego już wełnę żółtą. Okej. Teraz to. Elegancko. No i łóżeczka. Spoko. No i idealnie. Dobra. To mamy i jeszcze bloki stacji roboczych, ale to już ogarnę na cięciu. Albo na timelapsie, zobaczymy. Więc co, teraz cięcie lub timelapse, zerkniemy, ludzie, zobaczymy.
No dobra, słuchajcie. Prawdopodobnie, no nie wiem, będzie cięcie albo timelapse, ale nie z wszystkiego, bo wszystko gdybym na timelapse uchwycił ludzi, to filmy trwał chyba z, z godzinę przynajmniej, wiecie. Więc timelapse odpada. A nie chciałem też takiego robić, wiecie, dla, żeby <laughs> epilepsyjny był mocno. Nie, to nie o to chodzi. Słuchajcie. Sprowadzanie wieśniaków zajęło jakieś półtorej godzinki może, no wiecie, wprowadzenie ich do domków i tak dalej. Następnie, słuchajcie, było przypisywanie stacji roboczych i łóżek. To było piekło, <laughs> może lekko powiedziane. No, to było straszne, ludzie, po prostu. Najpierw stacje robocze, okej, stacje robocze nie były aż tak straszne jeszcze, bo oni sobie przypisali to mniej więcej dobrze. Ale łóżka, ludzie. Łóżka. Słuchajcie, praktycznie wszyscy, yy, no nie no, połowa przypisała sobie poprawnie łóżka, a reszta, słuchajcie, przypisywała sobie łóżka innych wieśniaków, więc no po prostu, słuchajcie, desynchronizowało się wszystko i na szczęście, przypadkowo trochę, bo słuchajcie, ogólnie klapa, jedna klapa od dołu, yy, która zakrywała drzwi, no nie, nie chroniła wieśniaków przed zombiakami, więc postanowiłem, słuchajcie, postawić jeszcze jedną, no. Okej, no i po prostu wtedy, wiecie, zombiak, go, zombiak zabił wieśniaka, no i wyleczyłem go, okazało się, że przypisał sobie poprawne łóżko, więc pomyślałem sobie, że może bym to zrobił z wszystkimi. Działa. Poza tym mam jeszcze przeceny u nich, więc świetnie. Mam między innymi mnóstwo jed-, pojedynczego żelaza za jedną, e, za jednego emeralda. Dobra, nagadałem się i lecimy. No słuchajcie, dla mnie to było bardzo ciężkie. Jutro chyba w ogóle sobie przerwę od Minecrafta robię, bo naprawdę było to męczące, nie, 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 nieziemsko, uwierzcie mi. Jutro pewnie, jak mówię, przerwa od Minecrafta dla mnie. Okej, słuchajcie, w takim razie, może wpadałbym wam pokazać troszkę, co tutaj się dzieje. Słuchajcie, wieśniaki mają kilka profesji, między innymi tutaj na przykład mamy pasterza, bo wiecie, tutaj blok stacji roboczej mi pokazuje, jaki tu jest wieśniak, no i tak wchodzimy i jesteśmy u wieśniaka. Generalnie tutaj pamiętacie, że były stoliki, ale słuchajcie, po pierwsze, wieśniaki bardzo często się blokowały przy tych stolikach, a po drugie postanowiłem, słuchajcie, że fajnie by było dodać troszkę różnorodności, więc słuchajcie, tak to wygląda w tej chwili. Myślę, że całkiem spoko. Tego pana tutaj w ogóle on mi sprzedaje szare dywany, więc fajny przypadek bym powiedział. I bardzo zaraz wam pokażę w ogóle wszystkich wieśniaków. No musiałem kilku zabijać niestety. Na przykład tutaj zobaczcie, mamy płatnerza, czyli zbrojka stoi sobie. Więc całkiem spoko. Ogólnie wszystkie już teraz powinny być, słuchajcie, przypisane. Kilka razy sprawdzałem między innymi, czy dobrze śpią, ale jeszcze jeden raz sprawdzę razem z wami, w sensie, czy wszystkie śpią, nie? I czy wszystkie też resetują oferty, resetują wszystkie oferty, wszystko działa, ludzie. Cała wioska jest funkcjonalna i ja się mega cieszę. W tej chwili mam taki, słuchajcie, no o tu w ogóle jak mówię, tu zobaczcie, węgiel. Myślę, że ładnie to wygląda. Będę miał, słuchajcie, taki, taką infrastrukturę tutaj już tej wioski, nie? Myślę, że całkiem spoko. Dobra, tutaj mamy kartografa. W ogóle tam, ten, ten wystrój mi się mega podoba, zobaczcie sami. To jest świetne, zobaczcie, taki bloczek tutaj dałem i wokół niego mapki. Według mnie to jest świetne, wiecie, to oczywiście do ukrytego skarbu, nie? Które, poznaj-, które poznajdowaliśmy na tym save'ie. Myślę, że bardzo fajne. W którymś z tych wraków wydaje mi się, że był mech. Tak, mój pierwszy mech na tym save'ie.
A gdzie tutaj był X? Aha, no tak, niewiele zobaczę. Ale jaja, nie widzę X na tej mapie, ludzie. Ale jaja. Ciekawe. Czekajcie, może on na samym dole jest i... Bo tutaj troszkę dywany zasłaniają. Tak, na samym dole był. Troszkę dywany zasłaniają. W ogóle, jak mówię, mega mi się to podoba. No i mamy kartografa. Na razie nie będę mu nic sprzedawał, wiecie, po prostu nie. No do leśnej posiadłości już się nie muszę wybierać, bo znalazłem bez mapy. Tutaj byłem przed chwilą, więc tutaj nie ma co zaglądać. Dobra, no tak was oprowadzę mniej więcej, nie? Yy, oczywiście ja sobie wybiłem wieśniaków zombiaczkami, nie musiałem tam jeszcze porobić dużo potek, więc myślę, że słuchajcie, ja zrobię taki timelapsik, na którym będzie widać tylko jak je sprowadzam do domków i nic więcej raczej, wiecie? I nic więcej, po prostu tyle. No oczywiście ja tam, ja tam mam nagrania, ale pewnie wywalę, będą mi dużo miejsca zajmować, ale jak chcecie, żebym opublikował, dajcie znać. Dobra, ogólnie tutaj mamy wystrój u bibliotekarza. U każdego jest taki sam bibliotekarza, tylko wiecie, każdy design domku jest inny, zależnie od profesji, nie? Czyli tu na przykład mamy bibliotekarza i taką mini biblioteczkę. Całkiem spoko to wygląda według mnie. No, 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 no. W ogóle, no właśnie, bo miałem bardzo głośno, żeby też móc słyszeć, co się dzieje. Lepiej, bo mam na, miałem na dwudziestu procentach, ale teraz biorąc pod uwagę, że ja teraz coś mówię, no to może lepiej, żebym się ściszył, nie? Żebym wyciszył głos. Dobra, tutaj mamy potomka bohatera, słuchajcie, czyli no tego wieśniaka, który samotnie w tej wiosce siedział sąsiedniej. Szczerze, sprawiał ogromne problemy, żeby przypisać mu łóżko. No, znaczy, no nie przypisałem mu koniec końców, ale zabiłem go wieśniakiem, nie? I wtedy sobie przypisał poprawnie, no. To było straszne. To było straszne, ludzie. Ja nie pamiętam, kiedy aż tak byłem poirytowany, wiecie? O Jezu, nic mi nie mówcie, to było straszne. Dobra, tutaj mamy kamienia, znaczy nie kamieniarza, tylko zbrojmistrza. Tutaj taki wystrój, myślę, że całkiem spoko. Biorąc pod uwagę, że on sprzedaje dzwon, no to ustawiłem sobie też jeden tutaj, nie? Całkiem spoko wystrój, myślę. Dobra. Tutaj mamy eh, pasterza kolejnego, tu już widzieliście wystrój. Tutaj bez nożyc akurat. Też się ciutkę różnią niektóre designy. No może oprócz bibliotekarzy, którzy mają wszystkie identyczne. Wie, w ogóle zaraz noc się robi, trzeba będzie zobaczyć, czy wszyscy śpią. No to wie, wiecie co? Wiecie co, ja podlecę sobie na chwilkę tam teraz. Na, na drugą stronę, w sensie nie tam. No, nie, nie wiecie, o co mi chodzi. W ogóle usunąłem sobie jeszcze te ścieżki z Netherracka, bo brzydkie były. Ale wracając, chciałem podlecieć tutaj, słuchajcie, żeby od tej strony zacząć, wiecie, taką kontrolę jakby kto śpi, kto nie. Tutaj mamy łuczarza, słuchajcie, no i on tutaj będzie sobie mieszkał. Myślę, że całkiem fajnie. Taki pojedynczy stoliczek z łukiem oczywiście. To jest spoko według mnie. Yy, w ogóle te domki fajnie wyglądają. One są, nie mają jakiegoś mega bogatego designu, ale no taki, to jest taka troszkę ulepszona wersja normalnych domków wieśniaków, nie? I trochę inna. Tutaj mamy rybaka. Oczywiście, słuchajcie, ja sobie rybaka tutaj specjalnie sprowadziłem do tego miejsca, do tego samotnego domku przy wodzie, no żeby było oczywiście właśnie taki, wiecie, żeby to się trzymało kupy troszkę, że rybak przy wodzie mieszka, nie? Tutaj, słuchajcie, jest taka dzielnica jakby bibliotekarzy, bo tutaj praktycznie wszędzie są bibliotekarze, słuchajcie. No i czekajcie, zacznijmy od tego, bo ten jest taki po boku jeden.
Więc rozpocznijmy od niego. On śpi? Tak, śpi. I tutaj jest biblioteka, słuchajcie. Wszędzie, jak mówię, mój bibliotekarz i design jest taki sam wszędzie. To w ogóle <laughs> wiedźma w górach stoi, nieźle. W ogóle jednego wieśniaka zabiłem przez przypadek, ale później sobie sprawdziłem zombie wieśniaka, którego wyleczyłem. No i on, uwaga, to jest górski zombiak, więc no jest górski wieśniak, więc on teraz będzie w taki, wiecie, to będzie po prostu jedyny wieśniak w mojej wiosce, który jest z gór. Myślę, całkiem spoko, taka, wiecie, inna rzecz troszkę. Dobra, tak na razie wszyscy tutaj śpią. Zobaczmy jeszcze tutaj na... Tam nie sprawdzałem? Czekajcie, zaraz tam rzucimy okiem. Dobra, tutaj mamy tego pana. Śpi sobie. Zaraz zajrzymy do, zajrzyjmy do tego pojedynczego domku, bo tutaj, słuchajcie, mieszka kamieniarz. Tam widziałem creepera w ogóle, on mnie zauważył. Tą wełną sobie oznaczałem mniej więcej, kogo już sprawdzałem, wiecie, jeśli chodzi o oferty. Zaraz zobaczymy. Zginął, dobra. Yy... Sprawdzimy sobie tego kolesia za dnia, czy on odświeża, bo nie sprawdziłem go faktycznie. Sprawdzimy go sobie nad za dnia, ludzie. Ale na razie jeszcze chcę zerknąć, czy wszyscy śpią, tak jak powinni. No wiecie, to jest jednak... Kilka razy to sprawdzam, wiecie, tak w razie czego, naprawdę. Dobra, tutaj też śpi ten pan. Spoko. Okidoki. Yy, tutaj sprawdzałem? Chyba sprawdzałem, ale jeszcze raz można zerknąć, nie? Dobra. Zajrzyjmy do tego. Właśnie, kotki się spawnują też co jakiś czas, słuchajcie, ale to nie przeszkadza. Myślę, że nawet to będzie spoko, że tutaj sobie łażą kotki, nie? Dobra, ten śpi. Bez problemu, ludzie. Fajnie to wygląda. Ja jestem bardzo zadowolony, słuchajcie. Kopia leci jak nic dzisiaj. Nie chcę stracić tego całego progresu, bo to było straszne, słuchajcie, żeby ogarnąć te wszystkie wieśniaki. Ja myślałem, że będzie o wiele mniej roboty, że mi zleci na to góra, góra trzy godziny. A mi na to zleciało... Może nawet nie lepiej nie będę mówił, bo to jest mega duża ilość czasu. Straszne, ludzie. To było straszne, ale grunt, że już są tutaj i wszystko git. Mi, mi, jak dla mnie spoko. Dobra, tutaj powinniśmy... No właśnie, wiecie co? Ja chcę sprawdzić jedną rzecz, jeśli chodzi o tego wieśniaka, bo... Dobra, przyniesiemy tutaj zaraz siano, słuchajcie, żeby on normalnie właził, wiecie? Bo to będzie taki problem mały, jak on będzie tak tutaj cały czas miał problemy z włażeniem do łóżka. Dobra, ten sobie śpi. Ten bezproblemowo. I teraz tak, słuchajcie, tutaj jest ten wieśniak z gór, wydaje mi się. Nie, to nie jest wieśniak z gór, to jest biblioteka. Aha, już tutaj zaglądałem. To wieśniak jest bibliotekarz. Tu mamy wieśniaka górskiego. Tak mi się wydaje. Tak, to jest wieśniak górski, słuchajcie. To jest y, kamieniarz. Znaczy nie kamieniarz, tylko wiecie, ten z kamieniem szwieckim. Taki design, całkiem spoko, myślę. Y, w ogóle ten na designu kamieniarza jeszcze raz wam pokażę za chwilkę. Dobra, tutaj słuchajcie, są alchemicy w tych dwóch meteorytach pojedynczych. Całkiem spoko mi się tak przy lesie też spoko, słuchajcie. Nawet, ja nawet troszkę przypadkowo wyszło, że tak wiecie, się ustawili, ale całkiem spoko myślę nawet motyw, że tak, kurde, przy lesie są, nie? To jest akurat całkiem nawet logiczne. Dobra, ten sobie śpi, spoko. Tu oczywiście taki redstone, słuchajcie, i złoto. Wiecie, żeby tak, bo to są rzeczy, które oni sprzedają i kupują, nie? Więc postanowiłem, że dam to tutaj.
Ech, przyszedł ten... Ten mały debil. Jezu, drugi. Nie. Nie znoszę go. Nie znoszę. No, jeszcze jeden? Ile tego? Ej, bez jaj. Tak mały hitbox i taki damage robi, że to jest masakra, ludzie. Dobra, ten sobie śpi. Spoko. Zajrzyjmy teraz tutaj. Tutaj są, słuchajcie, ci rymarze. No, mają skórzaną zbrojkę, nie? Jako taki symbol. Dobra, ten sobie śpi. Chyba wszyscy śpią, ludzie. Chyba wszyscy, wszyscy śpią, chyba wszystko już jest pod kontrolą. Tak sądzę, że już wszystko pod kontrolą. Tu jest drugi. Tak, też śpi. Tak. W sensie zerknę jeszcze. Tak, śpi. Przesunąłem ten kocioł w ogóle. Tutaj, oczywiście te w ramkach itemki są, żeby wie, żebym wiedział, jaki wieśniak jest w środku, nie? Bo ja nie zauważę wieśniaka przez te klapy. A te klapy oczywiście są, słuchajcie, żeby bronić przed zombiakami, bo niestety zombiaki tutaj podchodziły co jakiś czas. Dobra, tutaj mamy tego, on sobie śpi. Ale ja nie wiem, czy to już tutaj właśnie nie postanąłem, słuchajcie, kiedy słońce zachodziło, wiecie? Chyba tak. Jeśli tutaj, tutaj jest pasterz, nie? Tak, tak, dobra, to tutaj byliśmy. No to co, w kimono, ludzie. W kimono i lecimy, słuchajcie, jeszcze do tego kamieniarza zaraz. Yy, zaraz, słuchajcie, ogarniemy mu... Sprawdzimy, czy on oferty odświeża, nie? O to mi chodzi. Gdzie ja emeraldę odłożyłem? Tutaj. I jeszcze temu rolnikowi trzeba by ogarnąć, słuchajcie, sprawę. W ogóle nie sprawdzałem, czy tutaj śpią wieśniaki, zapomniałem. Bo ja sprawdzałem tylko, czy pokazywałem wam design. Kurde, dobra, zrobię sobie jeszcze jedno przejście potem, ale to już nie, nie na odcinku, słuchajcie, na spokojnie sobie to zrobię już sam na sam, nie? Sam jeszcze raz się przejdę po wszystkich domkach. Znaczy, no w sumie nie po wszystkich, przejdę się tylko po tych, wiecie, o tych o tutaj. Dobra, yy, nie widzę żadnej, we, żadnej wełny, <laughs> żadnego siana, więc sobie przeróbmy chociaż to na siano. Dobra. Czekajcie, jakie tutaj... O Jezu, jeszcze fajerwerki. Czekajcie, gdzie ja fajerwerki teraz włożyłem? Tu mam troszkę i tu chyba. Czy nie? Tutaj, okej, tutaj trzeba troszkę fajerwerków. Musiałem to trochę dorobić jeszcze, nie? Bo no zleciało mi tego dużo. Dzień dobry. Jak tutaj pan ma? Z tyłu. Okej, no to spoko, tamten może mieć z przodu. Zajrzymy do niego, zajrzę do niego później już, bo ja zajrzę, no bo już nie chcę tego na odcinku robić. Dobra. Yy, aha, no, no, no jak tu podlecieliśmy, no to <laughs> niech będzie. Dobra, co by tu kupić od tego ziomalka? Można kupić to, bo to mi się przyda na ścieżki. Tak? Tak, dobra. I oczywiście ja to na, na tej zasadzie robię właśnie, że osadnicy odświeżają zapasy do dwóch razy, do dwóch razy dziennie, chyba tak jakoś jest ten opis. I kiedy to się pojawi, no to po prostu czekam, aż odświeżą, nie? Dobra, dzień dobry panu. Mam nadzieję, że teraz pan już nie będzie. Będzie mógł pan już spać normalnie. Prawda, panie?
Czekajcie, no ustawmy w sumie tak, czemu nie? Chyba nie powinien już się glitchować. Dobra. Yy, poczekajmy jeszcze, aż ten odświeży i chyba zakończę odcinek. W ogóle powiem wam, że ten pillager tutaj świetnie, yy, świetnie się wpasował, naprawdę. Mi się mega podoba, że tutaj jest pillager, nie? Jako taki jeniec właśnie. Zresztą on się nazywa jeniec, nie? Tak go nazwałem name tagiem. Dobra, w ogóle jak ta wioska wygląda bez netherracków? No oprócz tych, nie? No powiem wam, że no robi robotę. W ogóle tutaj obstawiam, że albo tu, albo, albo właśnie tutaj stworzę taką wielką azalię, słuchajcie, która będzie, wiecie, taka, no będzie górować po prostu, będzie ładna, nie? Będzie piękna. O to mi chodzi, żeby pięknie tutaj była jeszcze azalia duża jakaś, albo może dwie zrobię, zobaczymy. Oczywiście, żeby one górowały tak nad okolicą, były, wiecie, taką piękną ozdobą tej wioski dodatkową. Tu będą zielone strefy, nie? Oczywiście, i one będą też definiować zielone strefy. W sensie będą ukazywać miejsce, gdzie są zielone strefy, nie? I one będą ręcznie budowane jak już, więc nie będę ich budował, nie będę, słuchajcie, wyrastał azalii takich, wiecie, jakich, o takich. Bo takie będą wyrastane w całej wiosce, słuchajcie, takie będą w całej wiosce rosnąć. Poza tym myślę, że jeszcze pojedyncze deep slate'y jakieś będą, czyli jako takie drobne meteoryty, nie? Które pospadały. Też jak najbardziej myślę, że to się przyjmie. Dobra. No i oczywiście ścieżki, nie? Ścieżki, myślę, że ogniska też gdzieniegdzie jakieś walniemy. Ogniska też jednak dodają uroku całej wiosce. Dodadzą uroku całej wiosce. No ale to, słuchajcie, dopiero te wszystkie rzeczy na zewnątrz, dopiero ogarnię po tym, jak ogarnę wszystkie wnętrza, a do tego jeszcze mi dużo, bo, bo ogromne meteoryty mam jeszcze do ogarnienia. Dobra, odświeżę. Tak jak myślałem, wszystko jest git, ludzie, wszystko działa bezproblemowo, bez zarzutu. Bardzo fajnie, ludzie. To dobra, ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Zobaczymy, co w następnym odcinku będzie. Może już, słuchajcie, nawet wszystkie duże meteoryty będą skończone, bo ja, słuchajcie, robię głównie te rzeczy na streamach, więc możliwe, że skończę już następne meteoryty na, e, duże meteoryty na następny, następny odcinek. Bo ja teoretycznie ile mam meteorytów dużych? jeden, dwa, trzy. Czekaj, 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 czekaj. No, polećmy sobie wyżej, polećmy sobie wyżej. jeden, dwa, czekaj, dobra, bo tu nie objęło mi całej wioski. Czekaj, tak pod kątem podlecę trochę. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście i tam jest dwunasty. W oddali. Ja pierdzielę. Nie powiem, będzie tego dużo, ludzie. Będzie tego dużo. Średnio obstałem, że na jeden meteoryt taki yy, z farmami, czyli dajmy na to takie yy, krowy na przykład, nie? Mówię teraz. No to bo to będzie taki design, słuchajcie, jak troszkę w moim domku, nie? Czyli nie będzie się za bardzo różnił od tego. Więc to będzie, słuchajcie, taka podpora, no i będzie, słuchajcie, taki daszek jeszcze, myślę. No i tak to się będzie prezentować. Myślę, że całkiem spoko to może wyglądać. To w ogóle chyba była miedź, bo tak dziwna, taka dziwna dziura jest, nie?
No i myślę, że tak też właśnie będzie prezentować, że ja będę robił, słuchajcie, taką podporę, takie sklepienie, no i będzie, będą świeczki w ścianach, czyli taki prosty design, ewentualnie glowstone w ziemi, nie? Jeśli by, jeśli by dalej było zbyt ciemno. A myślę, że może być zbyt ciemno. A biomy, słuchajcie, będą, bo nie wam nie mówiłem w ogóle, na tej zasadzie, słuchajcie, że będzie, słuchajcie, taki sufit, który pasuje do biomu, czyli dajmy na to tutaj, gdzie pandy będą liście dżunglowe, dajmy na to w takich dripstone cavesach będą takie właśnie stalaktyty, no a słuchaj, no i będą takie, wiecie, pojedyncze jeszcze bloczki właśnie nacieków, no i jeszcze, wiecie, będą różne tutaj, dajmy na, tu w ogóle jeszcze jeziorko powstanie takie. I no będą takie różne nacieki jakby też, też z Deep Slate'u będą, nie? Więc to będzie taka ładna też jaskinia. W Lush Cave na przykład będzie mech i troszkę tego, troszkę gliny. Dajmy na to w tym, w tajdze będzie, słuchajcie, będą liście, będą liście tego, no przecież, kurde, świerku. A tutaj będzie śnieg na przykład, nie? No to są góry ogólnie. Tutaj będą góry. Dobra, rozgadałem się, kończymy odcinek. Dziękuję serdecznie za oglądanie. Myślę, że dość ciekawy odcineczek nawet dzisiaj. Trzymajcie się, cześć i pa.